Ale fajnie się na kreatywnym bawię. Okej, coś fajnego już zbudowane, teraz pobawię się rzucanie. Oj, znaczy muszę zbudować coś fajnego. Okej, coś fajnego już zbudowane, teraz pobawię się rzucanie. Hahaha, miotana mikstura. Zaraz znowu przywalę Anais rurą jak w Gumball Ivona sześć, tym razem musi się udać.
Hej mmm, po co wyszłam z domu? O kurczę no, coś znowu spada z nieba. A ała, ała, a, zaraz jestem postacią fikcyjną, więc wyleczę się. O ja mogę, kto to mi znowu próbuje mnie uderzyć rurą, o kurczaki to znowu Gumball przypomniał odcinek Rywalka. Ja zaraz Gumballowi dam pięść, pokazuj się bracie, wiem gdzie jesteś.
Ha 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 ha, Anais siostra, co ty tu robisz, nie twoja kolej na kreatywność.
Gumball, wiem co chcesz zrobić, uszkodzić mój mózg, ja na to nie pozwolę.
Anais, ja jestem głównym bohaterem tej bajki, więc spadaj.
Aha, chcesz pojedynek kreatywności, no to dawaj bracie.
Ej Anais, zbyt szybko lecisz, więc nie trawię cię.
Ej Gumball, ty bracie, czemu mi zmieniłeś atrybuty?
Za szybko lecisz.
Dość tego, zaraz cię zatłukę.